Halo, witam, witam bardzo serdecznie z FRFB. Gramy również jak w poprzednim odcinku z Xeronem. I dostaliśmy urgatkę, mamy twierdzę, także proszę teraz o przebaczenie pańskie. Muszę odpalić skill wheela, bo jak zawsze jestem upo. Gdzie jest ta urgatka? Dobra, tu jest urgatka. O, widzę, że nieciekawy start mamy. Mamy start z pathfindingiem, który nam ostatecznie nic ciekawego nie otwiera. A na upartego przydałoby się to zapchać, żeby nie mieć problemu z dostawaniem umiejętności. Chociaż też można to niby olać, ale stworzenie lotnego nie byłoby aż takie złe jak na moje. Dobra, weźmy na pewno defa. Leadership. Z leadershipa empatię. Ty. Krzyczącą urgatkę moglibyśmy przetestować w sumie już czemu nie, bo jak daje, to trzeba wziąć. Dobra, jest dyplomacja, dawaj. Albo raczej poproszę. Memorałka naszej krwi. Loga. Protekcji raczej nie chcę. Chcę polecieć raczej w to. I po prostu tak zostawić. Leadership. Krzyki super. Jest Witka. Z krzyków bym raczej Shout of Rage super, to go weźmiemy. Enlightenment dało, super. Dobra, jest staminka. Enlightenment na wyższy level. Def poproszę większy. Jest Scouting. Blood Rage. Jest Kumpatia. Mroczne Odrodzenie może być spoko. Defend Us All. I to tyle. Ale mało dało tych, jak to się... Nie udało się stworzyć lotnego, trudno. Ale mało dało tych magicznych statów. Mamy tylko 1-5 mimo Advanced Enlightenmentu. No dobra, trudno. Nie najgorzej. Jest to taki trochę... O. O, dobra, jednak dało. Jest Swiftmind. Dobra. Mamy lotną urgatkę. O, widzę, jeszcze leci. Dobra. Niech będzie trzeci level szału. O, dalej leci. No to lepsze krzyki poproszę. Co, jeszcze jeden level? Czy Loga już odpuści? Dobra, Loga już odpuściła. Mamy taki posiurze trochę power stack. Ja nazywam go power stackiem. 300 edge ich. Ale mamy 100 warmongerów. Oni mogą być naszym... Czym oni mogą naszym być? Fiutem. O, magiczny ork! Magiczny ork! Kurde, nie mamy siły ponad magią. Aby się przydało ją wziąć.
4 knowledge'a. 2 moraska. Lepszy buticki. Zestawu oraz... O, nie mamy zestawu Orasa. Dobra, czekaj, 4 Trzeba to tak zrobić. Halo. O, dziękuję. No i dobra, jest magiczny ork. No, szkoda, że nie mamy tej siły ponad magią, ale kto by się spodziewał, że to tak wyjdzie. Dobra, jest magiczny ork, lecimy z tym koksem. I mamy drżyj, fenomenalnie. O, patrzcie, Mirror oraz na Orasa. Nie ma taczki, no dobra. Bez taczki to git. Tu, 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 tu. Ty zostaniesz po prostu tutaj. Chociaż nie, można to załatwić w taki sposób. O. Oświecenie abusing, no inaczej tego nazwać się nie da. Ale szkoda, dobra, w sumie dobrze, że nie mamy tej siły ponad magią, bo na Orasa nic by to nie dało. To by nie dało nic. To by nic nie dało. Dobra, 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 czekaj, czekaj. O, spierdalaj. Haha, pamiętałem. Fuck you, demencja. Dzisiaj jest 1-0 dla mnie. Dobra, zobaczymy, jaki on power stack dostał. Ja mam Wiwkę i ja mam podżegacza, ja go nie liczę. Nie mam ataku. Okej, ma wpis do morala oponent. Atak, leadership, nie ma defa. Okej, okej. O, tylko 8 many ma RFD-terka. Okej. Magic Resist to mi się... Znaczy jemu się nic nie przyda. Ale wydaje mi się, że mam masywniejszy stack od niego. Gorzej, że mi ten tutaj wbiegnie w szamankę. To jest dużo gorzej, że on mi w nią wbiega. Też do Hagaszki centaury dostał, to mi się nie podoba. Ja na przykład centaurów nie mam. Ale chyba możemy to wygrać. Tylko teraz pytanie, czy mamy gniew hordy. Battlecry, no to to jest słabe. To trzeba będzie go firować, robić fira, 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 fira. No lepiej, żeby mu po prostu tego centaura sfirować do siebie, no bo tam go stłuc. Jak burą sukę. Bo on ma na... A nie, ma manewr. O, nigdy nie zwróciłem na to uwagi, że ma manewr. Okej. Ta, ja też takie mam.
No dobra, rasistowsko robi się po prostu tak. Sidła tu. O! Całkiem ładnie mogę mu pyrgnąć tym gobaskiem. On nie ma, machin nie ma. W sumie. Wybiegać chyba jeszcze nie chcę. Bo jak w niego wybiegnę, to on mi po prostu ucieknie. A tak to mu chyba Warmongerem wejdę w pierwszy. Nie, nie wejdę. Zabraknie mi jednego movementu. Aj, szkoda. Dobra, rzuteczim. Łop. Tak jest! Bum! Całkiem średnio, ale może być. Haps. I chyba ją w pierwszy net kasujemy teraz. No dobra, może jej nie kasujemy teraz, ale skasujemy ją na pewno teraz gobaskiem. Hops. Tak zwanie skibidi. Dla ciebie. On jest daleko na pasku, ale Hersztik go może przyspieszyć. Chyba że wystraszymy Herszta. Nie, to nie ma sensu straszyć Herszta o siebie. Ile mamy morala? 7, dobra, nie trzeba tego dawać więcej. Dawaj Battlecry. Dobra, mamy trochę nafuraną armię. Dobrze, że on ma tego upośledzonego cyklopa, który nic do gry nie wnosi, jak się pod niego nie zagra. Ilu? 13, dobra, pierdol obskoczył. No dobra, to ja wygrywam. Mam lepszy stat po prostu, bo dostałem oświecenie. Dobra, Centaur strzeli na prostej, to jest trochę duży problem. Kto teraz się będzie ruszał? Kontrę z niego w sumie mogę ściągnąć dla szamanki, ale czy ja chcę? O, i Morasek, Skibidi, że się tak wyrażę. Nic nie bije. A, nie mam tego przy sobie, a to szkoda. Moras, Moras! Dobra, wygraliśmy. It's so over, man. I teraz Firek tutaj. Ale wojsko też o pomstę do nieba. Prawda.
Go next. I. Dobra. Oświecenie Orek 1-0. Sprawiedliwy talent udało się zdobyć po raz 30. Przysięgam, nie da się na orku nie dostać oświecenia, jak się jest mną. Jestem zbyt głupi, żeby mieć pecha, by go nie dostać. Znaczy pewnie teraz dostanę orka i go nie dostanę, ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu jestem retarded fuckiem, który najzwyczajniej w świecie ma więcej szczęścia niż rozumu. Oj, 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 Danza Kaduro. Osiągnięto 28 poziom. Pamiętaj, przegrana to wina mentora. Bez kitu, jak mądrze gra powiedziała. Dobra, poczekajcie, teraz przywrócimy tego Śmilwilla. I z czym ty tu, Lukrecjo, moja droga, zaczynasz? Pochwal mi się. O ja pierdzielę. Stara. Ty to taka trochę letko upo jesteś. O, jeszcze hełm chaosu dostałem na początek, z czego co widzę, bo dostałem 3 knowledge, 1 defa straciłem. No to taka trochę letko upo jest ta Lucrecja. No dobra, to pewnie nic nie daje. Marek Nekromanta teoretycznie powinien i będzie. No dobra. Raczej otwieram prosto Enlightenmentem. No ja nie wiem, czy ja się chcę bawić w tworzenie ulta. To nie wygląda jak coś, co by mnie interesowało. Ale chyba bym spróbował zagrać Summon nieironicznie. O coś takiego spróbowałbym wcisnąć. Otwórzmy Markiem Nekromanty. U, Destro. Nie, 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 nie. Poproszę. Int w sumie git. A2. U, loga. Nie, to tego orzełka potrzebuję. To ja to jednak zignoruję. Laczek, fenomenalnie. Dobra, z łysego robimy po prostu T2. Nie ma co się nad tym więcej zastanawiać. Jest summon, dobra. Mogę na start chyba Mistrza Życia wybrać, bo jak go nie wezmę, to potem z tego równowagę żywiołów często będę dostawał, a z Mistrza Życia chyba nic się nie... Nie no, błagam, ja tego nigdy nie stworzę. A Banishment z czego? No, chrzanić to. Nie będę miał raczej Banshee Hole'a. Dobra, weźmy tego Mistrza Życia. O, jest defik, fenomenalnie. Jeszcze atak, super. Dobra. Dawaj to Battle Frenzy, lepszy summon. Witka. Mistrz Przywołania. Expert Summon. I są Mistrzowie Ognia. Dobra, dobra, dobra. Co ja z tego mogę stworzyć za...
Mogę mieć odporność kości, mogę mieć Arcane Excellence, to w sumie brzmi znacznie lepiej niż odporność kości, bo to jest pewna użyteczna. O, możemy Counterspella mieć, let's go. Nie, raczej tak zrobimy. W defie już mamy tak, tutaj mamy tak. Dobra, na razie weźmy sorcerkę. Jest Arcane Training, dobra, dobra. Udało się wyfarcić jak debil. Fire Warriorsi. Lepszy def. Evasion. Enlightenment. Sorcery. W sumie dostałem już chyba 2 SP, no to mogę sobie na to pozwolić. To nie jest to, czego szukam. Expert Def. Last Stand. Boneward nie. Lepszy atak. Wyłączmy oponentowi w razie W taktykę. Counterspell świetnie. Czy ja schrzani... Nie, po prostu mam duże szanse na to, że tego nie dostanę. Kropka. Expert Attack. Boneward, już wolę to Archery sobie wziąć. I chyba dostanę po prostu teraz po skipnięciu tury jeszcze jeden level. 4, 12, 24. Okej, takie ofiuta rozbij. No i dobra, zobaczmy. Da mi ten levelek, czy nie da mi tego levelka? No nie wygląda, jakby go miało dać, ale dobra. 1100 szkiela! O kurdale, oddało! Z tą, że ja wziąłem archerkę. O kurde blaszka. 5 ataku, dobra. Zdecydowanie to bierzemy. Jak to wygląda w takiej kombinacji? Całkiem średnio. Jak to wygląda w takiej kombinacji? Całkiem lepiej. Dobra, to wróćmy też to. Chociaż nie, to SP będzie bardziej przydatne, bo ja chyba nie... Nie, ja mam zestaw smoka, dobra. To raczej jest takiego kant dupy rozbij, ale chyba to zostawiamy. Piladin chciał dostać dużo szkieletów, będzie miał dużo szkieletów. Proszę bardzo. Dobra, skip. O, znowu mirror, tak jest. Kurwa, wiedziałem. Mirror, mirror, tak jest. O, nie ustawiłem armii, bo zmisklikowałem. Dobra, trudno. Mój piękny skowet grozy poszedł się... A! Ult? <laughs> Ta. Dobra, to mamy farta.
Dobra, on nie ma ataku. Ja mam atak. Znowu wyfarciłem lepiej od oponenta. On dostał jakiś obrzygany stak zombiaków. Myk. O, tak jak ćwierciuczu, wózek. Jak ty kurna strzelasz tym liszem? Że ty... Czekaj. Czy Deathcloud to jest jakiś upośledzony? Czy on jest po prostu upośledzony? A nie, bo Deathcloud nie działa na Nekrusy. Dobra, ja upo. Dobra, na szczęście jestem tylko upośledzony. Dobra, otwórzmy 120 elementalami i będzie gicia. Ja orzełka nie mam, żeby mu podejrzeć builda, nie? Mój bolid jest totalnie dospermiony. 10 morala i 1 laka w pizdę. Nie no, na żywiołaka zadziała. Tak też może być. <laughs> Nie no, nie oszukałem. Nie. To arena to sfiksowała? Bo na arenie chyba można tak zrobić. No przez chyba jestem na 99% pewny. Ua. Ej, fair enough. Kurde, ja się zastanawiałem, czy Deathcloud ma tutaj raka, to ja mam raka tak naprawdę.
Znaczy ja do tego szkieleta teraz po prostu rzucę Arcane Armor i będę rzucał Arcane Armor w Arcane Armor w Arcane Armor w Arcane Armor i tak w nieskończoność, bo nie mam co lepszego kastować. Chyba że jestem UPO, a ja jestem UPO. O, kolega też taki ma. Dobra, to robimy tak obaj. Suffering. 580. Ile on mi tam zadał w tego smoka? 820. Ale nie opłaca mi się go podnosić, bo to mu zrobi za dużą krzywdę. Już lepiej po prostu zombiaki permanentnie upośledzić. No i dobra, maraka. Mua. Nożyk. Jak już będę chciał rezować tego szkieleta, to po prostu użyję reza z mojej Lukrecji, bo ona ma reza chyba z 1500. Dobra. Masz roko. Okej. Pasieka useless, to nie ma sensu, to mi nic nie wniesie. Chyba że będę rasistą i rozstawię to tak, że mi do Ligmy nie poszedł. On i tak tam nie dochodzi. A porozdawajmy te Arcane Armorki. Ale epickie granie to będzie. Ile on ma manę swoją drogą? 120. Ale on ma niewielką manę, ja pierdolę. Przepraszam, że przekląłem. Jezu, jak ja sfarciłem tą gierkę znowu. Niesamowite. Dobra, Ebola. Kancer. No i dobra. Znowu, jak widzę, wygrałem w farta, bo dostałem 1000 klekotków. Jeszcze miałem dla nich atak defa. O, resist, tak jest! Resist tak farci.
Dobra, arcyligmę oddać mogę, chociaż nawet nie wiem, czy ten zombiak mnie nie zabije z trzech. O, dwa. <laughs> Nawet Arcane Armora nie ma, by the way. A on już ma tutaj Arcane Armora. Myk, super skillowy gameplay. Pasieka useless. <laughs> 39 tur minus 1. Tak jest. Get pole minowe. No zombiaka raczej nie chcę dawać Arcane Armora. A, no popatrz. Jeszcze mi minę zdefuzował. Ale 10 lig już sobie akurat przygarnę. Bum. <laughs> Czy ktoś u niego nie ma sufferingu? Mają obaj. Dobra, stuken puken. Czyli męczymy się przez 2 godziny? Trochę. Bo inaczej tego nie nazwę. Niż męczeniem się przez 2 godziny. Pa, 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 pa. Kurde, już mu cały ten Arcane Armor zszedł. Nie, to jest raczej bezdyskusyjnie mój innych. To jest... No, trochę duży diff na moją korzyść. Taki swój duży. Rel. To prawda. Nie, ale to akurat jest fakt, przecież te moje arty są dospermione. Bolid mi nie wyszedł w 100%, bo nie mam tego na 100 many. Ale tak jest git. <laughs> Fajtak farci, że wygrałby w lotto. Zgadzam się z tym odcinkiem.
W sumie co ciekawe, wiem, że nikogo to nie obchodzi. Nigdy nie skreśliłem nawet trójki w lotto. Wiem, że nikogo to nie obchodzi informacja, ale ją podam, bo bardzo lubię takie podawać. GG, UP, GG. No dobra, to ja wam z całego serduszka dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że będziemy się widzieli kiedyś i cześć.